Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Painting Machine Studio. Dzisiaj, w dzisiejszym naszym odcinku będzie krótka recenzja podstawek od Micro Art Studios oraz chciałbym poprowadzić dla was krótkiego bloga, takiego informacyjnego bloga, co się dzieje u nas w studiu, dalej jakie będą przyszłe projekty, jakie będą odcinki na kanale, etc., etc. Nawet nie wiecie, jak się mocno namordowałem, żeby ten baner tutaj wstawić. A, i tak tego pewnie docenicie, nie żartuję. Dobra, słuchajcie, podstawowa rzecz. Bardzo jestem wdzięczny, naprawdę. A, coś mi wpadło do oka! O, shit, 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 ratunku! A, tak, wzruszyłem się, wybaczcie. A, fuck. Brr. Tak, bardzo jestem wdzięczny za to, że mnie oglądacie. Naprawdę mocno podniosły mi na duchu wasze SMS-y, wiadomości, wiadomości na e-mailu, za to, że dzwonicie do mnie na Skype'ie. Jestem naprawdę bardzo otwarty na to, żeby z wami w coś pograć, na przykład w jakąś grę, w jakiś multiplayer, co-op, czy to pograć luźną grę w studiu, etc., etc. Chętnie was wszystkich zapraszam na naukę grania w Warhammera 40, jak i Warhammera Fantasy Battle, albo tudzież nawet i w War Machine, albo Warhammer Hordy tak zwane. Ale tak czy owak, dużo ludzi mi zadawało pytania, jakie będą przyszłe odcinki, kiedy ukaże się nowe Wokół Pudła, czy będzie jakaś nowa recenzja, kiedy odcinek kolejnego fluffu. Już mówię. Tak, jeżeli chodzi o fluff, jeżeli chodzi o odcinki o fluffie Warhammer 40 000, następny odcinek będzie prawdopodobnie w 99% o fluffie Armii Tau, a więc zachęcam Was do oglądania tej produkcji przyszłej oraz proszę Was o wyrozumiałość i cierpliwość. Już mieliśmy to dawno nagrać, ale niestety mój partner do prowadzenia tego, jakby to powiedzieć, słuchowiska miał problem z sprzętem, z mikrofonem, czyli z programem, przez który to nagrywamy. Tak, jeżeli chodzi o Wokół Pudła, jeżeli chodzi o przyszłe odcinki, raporty bitewne, etc., etc., to tak, na kanale najpierw pozwólcie, że dokończę tą serię o nauce grania w Warhammer Fantasy Battle. Później wrócimy, powoli będziemy wracać właśnie do unboxingów oraz nagrań z Warhammera 40 000. I oraz zapraszam Was również do oglądania kanału Ragnaroka. Tak, pewnie 3/4 z was będzie, moich widzów będzie dawać komentarze, kto jest od Ragnara, kto jest od Ragnara, blablabla. Nie, jeżeli w ogóle nie kojarzycie, a jest taka szansa, że możecie nie kojarzyć kanału Ragnaroka, to serdecznie zapraszam, jeżeli lubicie oglądać jakieś fajne strategie, Total Wary oraz gry, w cudzysłowie można powiedzieć retro, bo to są stare, fajne, dobre produkcje, których się nie zapomina. Oraz zachęcam Was wszystkich do odwiedzania strony Twierdzy RPG, czyli tak zwanego Insimilionu. Jednak kontynuując dalej mojego bloga, <laughs> chciałbym jeszcze porozmawiać o YouTubie. Tak, moi drodzy widzowie, robię to z czystej pasji, prowadzę ten kanał z czystej pasji, z czystego zainteresowania, z hobby.
Głównym źródłem utrzymania tutaj studia <laughs> jest właśnie studio, a nie kanał YouTube. I proszę Was o wyrozumiałość, ponieważ nagrywanie filmików kosztuje. To wymaga to bardzo ciężkiej pracy. Tak, zasapałem się, jak to już mówiłem, wnosząc ten baner z tyłu, jakoś tam ustawiać światło, etc., jakieś ładne kadry czy coś takiego. Trzeba na tym naprawdę popracować później po nagraniu, jeżeli się zrobi jeszcze wtopę, to trzeba nagrywać double, tak znaczy duble, bla, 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 bla. Później trzeba to jeszcze montować, renderować, etc., etc. I nagranie naprawdę krótkiego, 5-minutowego, 10-minutowego odcinka potrafi zająć na przykład dzień, 2 dni i to jest naprawdę wyczerpujące. I chciałem poruszyć bardzo ważną kwestię. Wybaczcie, jestem strasznie przemęczony. Mianowicie, kanał jest jaki jest, rozumiem, fajne macie propozycje, macie fajne pomysły, podsyłacie mi, co tam można wprowadzić na kanale, jakie propozycje, jakie odcinki, jakie nowe playlisty. Tylko tak, jak to już Wam powiedziałem, utrzymywanie takiego kanału niestety kosztuje. To nie jest kanał, który ma 100 tysięcy subskrypcji, nie ma powiedzmy iluś tam miliardów widzów, nie są z tego jakieś nie wiadomo jakie ogromne przychody, etc., etc. I tak, wiecie co, kombinujemy teraz, w jaki ciekawy sposób można ten kanał rozwijać, utrzymywać, skąd wziąć jakieś poszczególne środki na to, aby właśnie promować hobbystykę w naszym kochanym kraju, aby na przykład fantastyka się rozwijała, aby też ten kanał, chciałbym, aby stał się taki nieco bardziej informacyjny, tak, żeby pokazać Wam jakieś fajne relacje, żeby mieć dostęp do jakichś ciekawych newsów, jeżeli chodzi o bitewniaki, do jakichś ciekawych modeli. Tak samo sprowadzenie zwykłych modeli do unboxingów też, rozumiecie, kosztuje. Miałem kilka ciekawych propozycji. O pierwszej pogadamy sobie dzisiaj. Druga propozycja, znaczy <laughs> pogadamy sobie dzisiaj, ale pierwszą przedstawię Wam dokładnie dzisiaj. Jeżeli chodzi o drugą propozycję, no to jeden z widzów zasugerował, abyśmy się pobawili w taki program lojalnościowy, taki jak dotacje, tak? Możecie prowadzić jakieś różne dotacje, jakieś dobrowolne darowizny na rozwój danego kanału YouTube, jeżeli go bardzo lubicie, etc., etc. Tylko tak, na kanale YouTube u nas, jeżeli chodzi o kanały stworzone w Polsce, niestety nie ma tej opcji. Ale ktoś zasugerował, abyśmy mogli powiedzmy raz w miesiącu albo raz na 2 miesiące, to zależy, albo na jakieś święta, okazje, poszczególne jakieś rzeczy, robić live'a na Twitchu, gdzie byście mogli jakieś skromne, nie wiem, datki, czy to 50 groszy, złotówka, cokolwiek, naprawdę cokolwiek, żebyście mogli nam podesłać. Dzięki czemu te środki moglibyśmy przekazać nam na przykład nowe unboxingi, byśmy mogli zrobić ankietę, słuchajcie, jaki zestaw chcecie zobaczyć, albo nie wiem, moglibyśmy na przykład sprowadzić jakieś potężne rzeczy z Forge Worlda, na przykład jakiegoś Tytana, jakichś prymarchów, etc., etc. A wiadomo, no, w studiu to też nie jest za bardzo potrzebne, takie niepotrzebne zestawy, które sobie stoją, no to zawsze moglibyśmy organizować jakieś konkursy, gdzie te modele z wokół pudła mogłyby trafiać właśnie do widzów, albo jakieś konkursy na malarskie, to by mogły być nagrody w turniejach, etc., etc., albo te dane boksy mogłyby być rozlosowane wśród wszystkich tych dobroczyńców, którzy utrzymują nasz kanał. Cóż, to byłoby tyle, jeżeli chodzi o ten pomysł.
A, jeszcze nie, jeszcze wróć. W ogóle to też ktoś zasugerował, że bardzo ciężko jest w ogóle zrobić na Twitchu live'a o tematyce bitewniaków, tak? <laughs> Moglibyśmy na przykład się zaprząść do roboty i zrobić takiego fajnego, sympatycznego live'a, tak prowadzonego powiedzmy, nie wiem, przez naprawdę sporo ilość godzin, powiedzmy 10 godzin czy coś takiego, non-stop live'a, gdzie omawiamy jakieś kodeksy, o tej porze opowiadamy o fluffie, o tej porze toczymy jakąś bitwę, o tej porze robimy naukę grania, etc. Ale znacznie sympatyczniejszy pomysł, łatwiejszy do przeprowadzenia, taki fajniejszy, który nam przypadł do gustu, jest przeprowadzanie jakichś gier właśnie w trybie multiplayer z naszymi widzami. Jakieś gry, czy to w jakąś dotę, w mobę, znaczy gry typu MOBA, gry typu RTS, w Total War'a, w jakieś RPG, cokolwiek, jakieś shootery, tak aby widzowie mogli sobie pograć z zespołem ze studia. Właśnie takie spotkanie z fanami, pogadanie wspólnie na TeamSpeaku, na Skype'ie, etc., etc. I to byłby fajny taki dzień spędzony razem, a dzięki temu moglibyśmy dalej rozwijać nasz kanał. Dodatkowo też chcieliście, żeby było więcej recenzji, tak więc zabieram się już za <laughs> recenzję podstawek z Micro Artu i zaraz powiem tam też, w jaki sympatyczny, ciekawy sposób możecie wspierać nasze produkcje na stan obecny oraz jak wspierać nasze studio i nasz kanał YouTube. Ale tak czy owak zachęcam Was do obejrzenia mojej ciekawej recenzji o podstawkach z Micro Art Studios. Już jesteśmy z powrotem i przedstawiamy Wam tutaj świetnie wykonane podstawki z firmy Micro Art Studios. Są to podstawki terminatorskie. Co możemy ciekawego powiedzieć o tym produkcie? Cóż, może Wam się wydawać, że <laughs> podstawki żywiczne nie są właśnie jakimś bardzo wymaganym elementem podczas grania albo sklejania modeli. Powiem Wam tak, są to świetnie wykonane podstawki, które naprawdę urozmaicają klimat gry i są opłacalne. Może <laughs> na pierwszy rzut oka cena powiedzmy 16-15 zł za 5 podstawek albo ileś tam podstawek jest dla Was może odstraszająca, ale powiem Wam wprost, są to podstawki pieczołowicie wykonane w danej tematyce. Tematyk jest naprawdę wiele, ponieważ macie jakieś podstawki powiedzmy leśne, dżunglowe, zniszczone miasta, ruiny, świątynie, lawę, czaszki, chaos, klify, pustynie, etc., etc. Tego jest naprawdę dużo i tak, korzystając z zestawów proponowanych przez Games Workshop, nie uzyskacie takich detali, nie uzyskacie takich ciekawych rozwiązań. Podstawki są wykonane w bardzo fajnym, ciekawym materiale. Jest to bardzo twardy i wytrzymały materiał. I tak jak już to mówię, podstawki są bardzo fajne, eleganckie, naprawdę Jest to fajny dodatek, na przykład stanowił fajny dodatek do na przykład nagród na turniejach, gdzie można swoją armię jakiegoś bohatera wystawić na naprawdę takiej eleganckiej podstawce. I tak, to jest pierwsza zaleta, to muszę przyznać, że jest wykonanie i pierwszymi zaletami jest wykonanie i cena. Tak, bo tak jak już to wspomniałem, zestaw do podstawkowania modeli taki od Citadel kosztuje w przedziale od 75 aż czasami do 90 zł, plus jeszcze musicie płacić za przesyłkę. Zresztą taki zestaw do robienia podstawek od firmy Citadel mogliście zaobserwować już na moim kanale. Tutaj, jak to już wspominałem wam, macie podstawki tematyczne, czyli macie już od razu gotowe wzory i możecie wybrać sobie różne rodzaje podstawek. Jest to podstawka z tego, jeżeli dobrze kojarzę, typu Arcane, czyli taka podstawka dość mistyczna, mityczna, etc. I powiem wam tak, pomimo jednego wzoru podstawek możecie pomalować to na naprawdę wiele różnych takich sposobów, że jedne podstawki starczą wam na kilka tak naprawdę różnych oddziałów, różnych armii, żeby je jakoś tam fajnie, żeby te jednostki fajnie ozdobić i wykonać. Już pokazuję przykład. Tutaj macie Janusza, <laughs> maskotkę studia, jest to Janusz the Great Knight, librarian zakonu Great Knightsów, painting machinowych. I tak, trwałość materiału pozwoliła mi na zamontowanie tutaj, wywiercenie otworów w tych podstawkach i przyklejenie magnesów. Podstawka się nie topi podczas wiercenia, jest bardzo elegancko właśnie było mi wywiercić otwory, tylko musiałem używać właśnie wiertarki już takiej elektrycznej, bo <laughs> ręczną wiertareczką, znaczy taką, no wiecie, o co chodzi, taką wiertareczką od Army Paintera, etc., etc. Raczej nie zdołalibyście wykonać takich otworów, ponieważ są to twarde podstawki. One po upadku, zapewniam was, że jakoś tam teraz na siłę próbuję złamać podstawkę. Naprawdę, trwałość podstawek jest rewelacyjna. Dodatkowo, tak jak już wam to mówiłem, tu macie podstawkę wykonaną pod Great Knighta. Jest to właśnie ta podstawka, jest to jeden rodzaj podstawki. Tutaj obok macie ten sam, z tego samego zestawu podstawkę wykonaną dla moich Dark Eldarów. Widzicie, w zależności od tego, jak ją pomalujecie, tak naprawdę takie podstawki możecie kupić jeden zestaw podstawek, a mieć naprawdę szeroką gamę wyboru, do jakiej armii to zastosujecie. Ja to jeszcze bym mógł spokojnie użyć tego rodzaju podstawek, na przykład do Space Wolfów, gdzie tutaj bym po prostu dodał trochę śniegu, mógłbym dodać to do Salamander. Naprawdę, jak gdybym mógł się tak rozpieszczać, jeszcze bym mógł dodać to do swoich Thousand Sonów, tych swoich Chaos Space Marines. Naprawdę możliwości jest bardzo, bardzo, bardzo wiele. Co za tym idzie, możemy kupić podstawki z tej firmy w wersji pomalowanej albo niepomalowanej.
I tak jak już to wam wspomniałem, w zależności od malowania możecie otrzymywać naprawdę szeroką gamę różnych, przeróżnych efektów. Są to naprawdę rewelacyjne podstawki. Ale jako że <laughs> jest to recenzja, no to wypadałoby też powiedzieć o paru minusach, albo po prostu chociaż kilka rzeczy, które mogą się nie spodobać. Tutaj już odłożę naszych kochanych wojaków. Są to odlewy, a więc tutaj ten meszek to tak naprawdę jakiś krzak czy trawa. Podczas malowania takiej podstawki na nagraniu może to jeszcze wyglądać picobella i ślicznie, ale postaram się jeszcze zrobić zbliżenie. Efekt nie jest jakiś taki, nie jest powalający, jeżeli chodzi o malowanie tych krzewów, mimo jakichś washi, dry brushu, jakichś różnych technik. I takie elementy jak trawa, jakieś zarośla, liście tak dalej, tak dalej. Wiadomo, że jest to odlew, więc nie odda wam takiej tysiąckrotnie jakiejś tam nie wiadomo jakiej realizmu, tysiąckrotnego czy coś ten deseń. Już mi się język plącze, blablabla. Ale tak, poszperałem sobie w sieci, popatrzyłem na różnych forach, popatrzyłem na różnych modelarzy i w bardzo prosty sposób możecie osiągnąć rewelacyjne i genialne efekty. Wystarczy, że na ten elementy przykleicie zwykłą posypkę i efekt już jest miażdżący, jest to o wiele lepszy, realistyczniejszy wzór. I naprawdę no, jakość tych wykonania tych podstawek jest świetna, jest opłacalna. Naprawdę, jeżeli potrzebujecie czegoś na szybkości, żeby urozmaicić swoją armię, jeżeli jesteście kolekcjonerami, malarzami, hobbystami i chcecie, żeby wasza armia była naprawdę wyjątkowa, z całego serca wam polecam zakup tych podstawek. Dodatkowo jeszcze coś miałem właśnie wam opowiedzieć. Dodatkowo. Przy tych podstawkach, te podstawki nie są jakieś, znaczy jeżeli chodzi o malowanie, jest to moje własne malowanie i nie siedziałem nie wiadomo ile godzin, żeby pomalować te podstawki. Taki efekt po prostu uzyskałem malując sprayem na jeden kolor właśnie tutaj na taki pomarańczowy kolor. Machnąłem sprayem całą podstawkę, walnąłem washa i później na zielono pomalowałem trawkę. Ale jak widzicie, pomimo takiej na szybkości, pomimo takiej, bez takiego rozpieszczania się, zrobienia podstawek na szybkości, efekt jest bardzo mocno zadowalający. I jak obserwujecie właśnie takie modele na blacie, no to one <laughs> naprawdę świetnie się prezentują podczas grania. I pomimo takiej na szybkości tutaj jeszcze mniej czasu w ogóle poświęciłem na pomalowanie podstawki tutaj dla Janusza, ponieważ to jest po prostu szara farba i tak machnięta na szybko szara farba oraz jakiś tam zielony dry brush na tych elementach, gdzie powinna być trawa. Ale widzicie, jednak pomimo to efekt jest tysiąckrotnie bardziej piorunujący, jeżeli użyjemy takiej zwykłej podstawki, znaczy takiej właśnie podstawki, a Jaka jest różnica pomiędzy tym, jak użyjemy zwykłej czarnej podstawki Citadel, albo po prostu użyjemy zwykłego piasku. No, <laughs> to jest wasza decyzja, czy wolicie właśnie takie standardowe podstawki, czy wolicie sami robić podstawki, czy po prostu w ogóle uważacie, że nie ma <laughs> jakiegokolwiek sensu stylizować podstawki swoich figurek, swoim figurkom. Ale ja uważam, że naprawdę efekt jest świetny i jest po prostu rewelacyjny, jest zadowalający. I z całego serca zachęcam Was do kupowania właśnie tego typu podstawek. Na kanale wkrótce się ukaże więcej recenzji, a na zakończenie odcinka jeszcze trochę pogadamy o właśnie samym mikroarcie oraz w jaki ciekawy i prosty sposób możecie wspierać nasze studio oraz nasz kanał YouTube. Cześć, witam Was wszystkich ponownie. Tak jak już Wam to mówiłem na początku tej recenzji, jest bardzo ciekawy sposób, abyście mogli wspierać nasze studio oraz nasz kanał YouTube. Przekazałem Wam informację o takiej firmie jak Micro Art Studio. Pokazałem Wam właśnie w tym odcinku rewelacyjne podstawki pochodzące z tego studia i powiem Wam tak, jeżeli zachęciłem Was do zakupu tych podstawek, jeżeli jesteście zainteresowani oraz zaintrygowałem Was tymi produktami, to na stronie Micro Art Studio znajdziecie jeszcze wiele, wiele gadżetów, takich jak na przykład tak potocznie nazwane płotki, czyli aegisy, specjalne aegisy dla na przykład armii Tau, Dark Eldarów, etc., etc. Znajdziecie tam maty, podstawki do gier, jakieś różne miarki, znaczniki, obiektywy. Naprawdę jest tego wiele i warto jest tam zajrzeć. Ale wracając do tematu, jeżeli chcecie wspierać nasze produkcje na kanale YouTube oraz chcecie wesprzeć chociaż trochę nasze studio, no to zachęcam Was, abyście wchodzili na <laughs> stronę Micro Artu za pośrednictwem naszego baneru i dokonywali wtedy zakupów. Jeżeli właśnie klikniecie w nasz baner i dokonacie zakupu na Micro Art Studio, no to mówiąc wprost, nasze studio dostanie takie punkciki lojalnościowe. Dzięki tym punktom to nie <laughs> wygląda tak, że nagle jakiś kierownik Micro Art Studio podjedzie do nas czarną limuzyną, powie proszę, to dla was i wyjmie taką wielką czarną teczkę wypchaną dolarami. Nie. Dzięki temu dostaniemy pewną ilość punkcików takiego programu lojalnościowego i dzięki temu pokażemy właśnie, że jest naprawdę warto współpracować z naszym studiem, dzięki czemu jest nam o wiele prościej organizować jakieś turnieje, zwiększy się zwiększą się możliwości, aby pokazać Wam jakieś ciekawe rzeczy, takie właśnie pochodzące czy to właśnie z Micro Art Studio, czy to z innych firm, z innych sklepów. Tak samo, no, dzięki tym punkcikom będziemy mogli sprowadzać do studia jakieś ciekawostki, ciekawe rzeczy, ciekawe towary pochodzące właśnie z Micro Art Studios, które będziemy mogli Wam pokazać chociażby na kanale, albo może poświęcić je na poczet na przykład nagród w turniejach, albo jako nagrody w jakichś konkursach może zorganizowanych w przyszłości przez kanał. Tak więc reasumując, jeżeli chcecie wesprzeć nasze produkcje i wesprzeć nasze studio, zachęcamy Was, abyście klikali tutaj na dole naszej strony internetowej, właśnie znajduje się baner Micro Art Studio, klikacie w niego i macie powiedzmy, żeby to się liczyło na poczet naszego studia, no to w przeciągu 30 dni, jeżeli za pośrednictwem tego baneru dokonać jakiegokolwiek zakupu, no to dostaniemy wtedy punkty lojalnościowe, które możemy właśnie później przekazać na poczet właśnie nagród w turniejach, na poczet jakichś tam giftów dla klientów, czy też na poczet jakichś ciekawych rzeczy dla naszych widzów. No cóż, to byłoby tyle w naszym odcinku. Jeżeli chcielibyście zobaczyć w przyszłości więcej recenzji, więcej jakichś ciekawych produktów, więcej ciekawego staffu, tak, <laughs> jak że tak się wyrażę, no to cóż, nie krępujcie się, aby napisać mi o tym w komentarzach. Możecie tutaj powiedzieć, co byście chcieli jeszcze obejrzeć na naszym kanale, co warto wstawić, co by warto było na przykład, co by było ciekawe, fajne, żeby się pojawiło u nas, a my zobaczymy się w przyszłych naszych produkcjach. Trzymajcie się ciepło, cześć!